Ostatnio narastają pytania wokół maseczek, szczepionek, w ogóle całego COVID-u. Najróżniejsze opinie krążą między nami, między studentami też i dlatego wydaje mi się, że fajnie byłoby skierować takie pytanie do kogoś, kto jest zorientowany, kto się zna, kto na co dzień pracuje w tej sferze covidowej. Dlatego zaprosiłem Wiesia Kaczmarka, trzeba powiedzieć pana doktora Wiesia Kaczmarka, ale Wiesiu z naszego duszpasterstwa też się wywodzi i jako przyjaciela naszego duszpasterstwa chciałem cię zapytać o kilka bardzo prostych, takie proste, oczywiste pytania chciałem ci postawić. Ty jesteś na co dzień przewodniczącym zespołu kontroli zakażeń szpitalnych, no i także jesteś zastępcą kierownika oddziału intensywnej terapii dla chorych zakażonych wirusem SARS-CoV-2. Także na co dzień pracujesz przy tym, to jest twój chleb powszedni i wydaje mi się, że też na bieżąco masz te podstawowe informacje. Pierwsza sprawa to sprawa maseczek. Czy chronią i jak chronią, które chronią, które nie chronią i czy w ogóle jest sens noszenia tych maseczek?
Witam serdecznie, tak. Chronią wszystkie. Wszystkie maseczki chronią nas przed zakażeniem. W zależności od tego, jaki rodzaj maseczki, one chronią w różny sposób, z różną skutecznością. Najważniejsze, żeby maseczki nosić i żeby nosiły maseczki osoby i zakażone, i te, które są narażone na zakażenie. Najskuteczniejsze na pewno są maseczki filtrujące. One są oznaczane kodami FFP2, FFP3 i one chronią skutecznie nas przed zakażeniem kogoś innego, no i nas też przed tym, żebyśmy się zarazili od osobą, która tego wirusa rozsiewa. Przy tym ważne jest, żeby te maseczki były bez zaworków. To jest taka informacja, którą rzadko się przekazuje. Jeżeli my nosimy maseczkę z zaworkiem, nam się przyjemnie oddycha, dużo lżej, ale jeżeli jesteśmy zakażeni, to wszystkich wokół, którzy nie noszą masek, możemy zakazić, bo to powietrze, które wydychamy, jest kompletnie niefiltrowane. Najczęściej nosimy maseczki chirurgiczne albo maseczki bawełniane. Tam jest najwygodniej nosić. I z nimi jest tak, że one są najskuteczniejsze i największa ich efektywność jest wtedy, jeżeli maseczkę taką nosi osoba zakażona. Bo wirus przenosi się drogą kropelkową. Jeżeli mamy taką maseczkę, to minimalizujemy ilość wirusa, którą rozsiewamy wokół siebie.
I to daje najlepszy efekt. Jeżeli dodatkowo, oprócz tej osoby zakażonej, która nosi maseczkę, maseczkę nosi też osoba, która jest narażona na zakażenie, no to wtedy już jest idealnie. I ryzyko zakażenia jest bardzo małe. Ono oczywiście zależy od wielu zmiennych, no, od tego, jaka jest ekspresja wirusa, czy ktoś jest na szczycie objawów, no wtedy tego wirusa wydala z siebie więcej, jak długo przebywamy z tą osobą zakażoną, ale na pewno maseczki warto nosić i one są skuteczne. Czy są bezpieczne dla nas? Są bezpieczne. Ja od 11 lat praktycznie codziennie kilka godzin spędzam w maseczce, pracując na bloku operacyjnym czy na intensywnej terapii. No i jestem zdrowy i dobrze się miewam. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, żeby te maseczki zmieniać. Wiadomo, że jeżeli stosujemy maseczkę jednorazową przez 2 tygodnie, to nie jest to zbyt zdrowe. Tak samo jak z bielizną, ale jeżeli są stosowane w odpowiedni sposób, to są one skuteczne i bezpieczne.
No to jest coś normalnego, że dla nas to jest oczywiste i normalne, że lekarz jak staje do operacji, ma maseczkę i nie dlatego, że fajnie wyglądał, tylko dlatego, że maseczka przed czymś chroni tego, którego operuje.
Tak.
Że w ogóle wirusy są powstrzymywane, jakoś filtrowane i nie trafiają do osoby, która jest operowana. Dobrze, to jest, a zaraz dezynfekcja rąk. Czy wirus przenosi się także poprzez dotyk? Czy pozostawiamy wirusa na przykład, nie wiem, na poręczach, w windach, na klamkach różnych? Czy on tam może zostać przenoszony tą drogą?
Może zostać przeniesiony, z tym, że wiadomo, że on się nie przenosi bezpośrednio przez dotyk, przez skórę, on nie wnika do organizmu, ale jeżeli osoba, która ma objawy choroby zakaźnej, no w tym przypadku jest zakażona wirusem SARS-CoV-2 i ma objawy choroby COVID-19, spowoduje, że na jej dłoni znajdą się wirusy razem z jakimś rodzajem wydzieliny, zostawi te wirusy na klamce, druga osoba dotknie ręką i tą ręką później dotknie jakiejś swojej śluzówki. No to może być śluzówka w jamie ustnej, w nosie, potrze oko. Mamy wtedy ryzyko zakażenia. Wiadomo, wirus przenosi się głównie drogą kropelkową, głównie przez układ oddechowy, ale w ten sposób też istnieje ryzyko zakażenia. Także dezynfekcja rąk jest wskazana. Jeżeli mamy taką możliwość, to warto to robić. Wiadomo, główny nacisk, główny ciężar kładziemy na maseczkę, ale też o tym powinniśmy pamiętać. No, z tego też względu, no, jeżeli ja pracuję na oddziale covidowym, no to ubieram się cały, od stóp do głów, po to, żeby gdzieś na sobie nie przenieść tego wirusa, nie zarazić później poza oddziałem siebie albo innych.
Dezynfekcja rąk kapłana przed Komunią Świętą, przed rozdawaniem Komunii Świętej ma sens, tak?
Ma, zwłaszcza jeżeli szafarz byłby zakażony, no to wtedy jest największe ryzyko tego, że on mógłby zakazić kogoś innego, ale również jeżeli by dotykał powierzchni, na których się znajduje wirus.
A czy twoim zdaniem jest różnica prawdopodobieństwa zakażenia przy udzielaniu Komunii Świętej na rękę i do ust?
Tak, tak. Jeżeli komunia jest udzielana do ust, no to siłą rzeczy od czasu do czasu zdarzy się, że dłoń szafarza dotknie jakiejś śluzówki osoby przyjmującej komunię i wtedy istnieje no niezerowe prawdopodobieństwo, że w ten sposób można tego wirusa przekazać do następnej osoby. Jeżeli komunia jest udzielana na rękę, to ten kontakt jest mały i ryzyko jest, ale dużo, dużo mniejsze. Także jeżeli można je minimalizować, to dobrze jest je minimalizować.
Dobrze. Idźmy do szczepionek. Na czym polega, bo są dwa rodzaje szczepionek, to już wiemy wszyscy. Jakbyś mógł opisać, czym one się różnią i jaka jest ich skuteczność, czy na ile chronią przed zachorowaniem, czy w ogóle chronią przed zachorowaniem, czy tylko chronią przed ostrym przebiegiem choroby.
Mhm. A w Polsce w tej chwili mamy dopuszczone 4 szczepionki do stosowania. To jest szczepionka Pfizer-BioNTech, ta pierwsza, która była stosowana jeszcze w grudniu zeszłego roku, szczepionka Moderny, szczepionka Johnson & Johnson i szczepionka AstraZeneca. Te dwie pierwsze, czyli Pfizer-BioNTech i Moderna, to są szczepionki mRNA. One działają w ten sposób, że mamy cząsteczkę lipidową złożoną z tłuszczów. Wewnątrz tej cząsteczki znajduje się materiał genetyczny kodujący białko S wirusa. Takie białko, które jest na zewnątrz wirusa. Ta szczepionka jest podawana podskórnie. Ten materiał genetyczny wirusa przenika do naszych komórek. Komórka syntezuje białko i uczy komórki naszego układu odpornościowego, jak walczyć z wirusem. Nie potrzebujemy kontaktu z wirusem, a uczymy się go zwalczać. I no, co jest istotne, że ten materiał genetyczny wirusa nie jest wbudowywany, on się nie dostaje do jądra komórkowego, on nie jest wbudowany do naszego DNA, po prostu służy temu, żeby nauczyć nasz układ odpornościowy, jak walczyć. Też ta szczepionka działa na dwa sposoby. Ona powoduje produkcję przeciwciał, to co później oznaczamy, czy mamy efekt w postaci wzrostu poziomu przeciwciał, ale też uczy odpowiedzi komórkowej, że komórki naszego limfocyty T uczą się zwalczać wirusa. To jest pierwszy rodzaj szczepionek.
Tylko że jeśli nie mamy odpowiedniego poziomu przeciwciał, a nastąpi zakażenie, to nasze komórki będą już umiały walczyć z wirusem? Czy to chcesz powiedzieć?
To znaczy nie, no, chodzi o to, że jeżeli jesteśmy zaszczepieni, wytworzymy przeciwciała, to wtedy już po kontakcie z wirusem, na etapie tego kontaktu wirus zostanie zniszczony. On nie dostanie się do naszych komórek, nie namnoży się, nie spowoduje rozwoju choroby.
Czy wiemy?
A nawet jeżeli, bo to w drugiej części pytania o to pytałeś, nawet jeżeli by doszło do rozwoju choroby, to przebieg tej choroby będzie dużo łagodniejszy. To, co piszą producenci AstraZeneca i Johnson & Johnson, bo one mają troszeczkę niższą skuteczność niż te dwie pierwsze szczepionki, ale producent dodaje, że mimo tego, że ryzyko zakażenia jest w przypadku jednej 70 kilka procent, w przypadku drugiej 80%, to ryzyko ciężkiego przebiegu choroby, czyli tego, czego się najbardziej boimy, jest zdecydowanie małe. Mhm.
Czy osoba, która jest zaszczepiona, może zarażać, czy mniej zaraża, czy ma to wpływ na to? Bo krąży opinia, że szczepionki w ogóle nie chronią przed zarażaniem. Chronią przed przebiegiem ostrym, ale nie chronią przed zarażaniem.
Mhm.
Czy ta opinia jest uzasadniona medycznie?
Raczej nie. Znaczy nie powiem, że nie, ale raczej nie. To znaczy tak, osoba zaszczepiona, no tak jak w przypadku szczepionki Pfizera, skuteczność jest 95%, czyli na 100 osób zaszczepionych 5 osób może się zarazić, ale te osoby, które się zarażą, przechodzą chorobę łagodniej, więc mają też niższą ekspresję wirusa, czyli są mniej zakaźni. Także nawet jeżeli taka osoba zachoruje, to zwykle kończy się to tak, że nie ma takiego ciężkiego przebiegu. Ta infekcja wtedy wygląda jak zwykła choroba przeziębieniowa, ewentualnie zapaleniem zatok. No wiadomo, taka osoba też powinna, jeżeli ma takie objawy, powinna nosić maseczkę, izolować się, jeżeli już choroba jest rozpoznana, ale jest dużo mniejsza szansa na zarażenie. Im przechodzimy ciężej, tym mamy większą ekspresję wirusa.
Wymaganie szczepień dla tych studentów na przykład, którzy mają praktyki w zolach, w domach starców, w miejscach, gdzie przebywają starsze osoby, czy ten wymóg jest twoim zdaniem medycznie uzasadniony?
Medycznie tak. Jeżeli chodzi o względy prawne, trudno jest to wymóc na tych osobach, które odbywają te staże czy praktyki. W naszym szpitalu przyjęliśmy taką zasadę, że wymagamy tego, bo ze względu na to, że te osoby, ci pensjonariusze tych zakładów, to są osoby o skrajnie dużym ryzyku ciężkiego przebiegu. Dla nich, jeżeli Większość personelu medycznego jest zaszczepiona. Ci praktykanci też powinni być zaszczepieni, bo to jest wyraz ich troski o te osoby, z którymi będą miały do czynienia. Także u nas wymagamy tego, żeby osoba odbywająca praktyki była zaszczepiona. Wiadomo, taką osobę na początku takich praktyk później musimy przeszkolić w zakresie stosowania środków ochrony indywidualnej, procedur, które funkcjonują, ale w ten sposób zmniejszamy ryzyko, które by mogli mieć ci pensjonariusze w kontakcie z taką osobą zaszczepioną.
Z różnych względów ludzie nie chcą się szczepić. Niektórzy uważają, że to ma wpływ na ich DNA, szczepionka, inni uważają, że skutki uboczne tych szczepionek są nieznane, to jest zbyt ryzykowne. Od strony medycznej i jakie ryzyko ponosi ktoś, kto chce przyjąć szczepionkę?
To znaczy, tak jak z każdym szczepieniem, w przypadku tego szczepienia też zdarzają się niepożądane objawy poszczepienne. Są rzadkie objawy. Takie istotne powikłania zdarzają się bardzo rzadko. Typowo kończy się to jakimś rodzajem dyskomfortu, czyli po prostu oznacza to, że szczepionka działa i nasz układ odpornościowy reaguje na nią. Mamy objawy podobne jak przy przeziębieniu, mogą się zdarzyć bóle mięśni, może się zdarzyć rozbicie, ale spokojnie w takiej sytuacji możemy brać takie leki, które bierzemy przy przeziębieniu, czyli paracetamol, ibuprofen, kwas acetylosalicylowy i z tymi objawami jakby sobie możemy łatwo poradzić. Zdarzają się odczyny uczuleniowe, tak jak też przy każdej szczepionce. Z tego względu w punkcie szczepień zawsze jest lekarz i jest zabezpieczenie w leki potrzebne w takich stanach nagłych, ale te powikłania też są rzadkie. I tak właściwie no to jest jedno z niewielu wykluczeń do szczepienia, czyli takie, że jeżeli osoba po pierwszej dawce szczepionki miała ciężką reakcję uczuleniową w rodzaju anafilaksji, no to wtedy takiej osoby nie szczepimy, ale to się zdarza skrajnie rzadko. Ostatnio medialne były powikłania zakrzepowo-zatorowe zwłaszcza w przypadku preparatu AstraZeneca, ale też te powikłania są bardzo rzadkie. Dużo większe ryzyko powikłań zakrzepowo-zatorowych mamy przy paleniu papierosów, przy stosowaniu niektórych leków niż w przypadku tego szczepienia.
Jeżeli taka osoba, która ma zwiększone ryzyko żylnej choroby zakrzepowo-zatorowej, czy ogólnie powikłań zakrzepowo-zatorowych, jeżeli ona trafia do lekarza, lekarz wyłapuje w trakcie wywiadu taką osobę i ewentualnie też stosuje środki zapobiegawcze, żeby do tych powikłań nie doszło. Także jak przy każdym leku, to nawet nie przy szczepieniu, jak przy każdym leku jest pewne ryzyko stosowania, ale ono jest nieproporcjonalnie mniejsze w porównaniu do ryzyka ciężkiego przebiegu choroby. Jeżeli taki pacjent przechodzi chorobę ciężko, tak jak ci pacjenci, którzy trafiają do oddziału intensywnej terapii, no to trzeba się liczyć z tym, że śmiertelność tam jest bardzo wysoka, ona sięga 80%, także no, trzeba ważyć ryzyko.
To się wiąże z rozprzestrzenianiem się wirusa.
Tak.
Bo powiedzmy jasno, szczepienie wpływa na ograniczenie rozprzestrzeniania się wirusa, tak? No a dlaczego ludzie zaszczepieni mają nosić maseczki?
Z tego względu, że pomimo tego, że no to tak jak mówiliśmy, no te szczepionki mają skuteczność rzędu 95%. Taka osoba zaszczepiona może się też zarazić i zarażać innych. Także tutaj
Czy jest to minimalizowanie ryzyka, tak? To jest minimalizowanie.
tak. I taka osoba tak samo też, mamy niewielkie ryzyko, ale taka osoba też może się zarazić. Także no, ta maseczka spełnia, tak jak wcześniej mówiliśmy, dwie funkcje. Chroni otoczenie i chroni nas. Mamy też nowe warianty wirusa, które się pojawiają. Większość tych szczepionek, które są stosowane, zapobiegają przed zakażeniem, ale nawet jeżeli, ale może się zdarzyć, że zarazimy się, no teraz w tej chwili boimy się wariantu indyjskiego. Mamy ryzyko, że osoba zaszczepiona może się zarazić, ale tak jak też tak jak wcześniej mówiliśmy, będzie miała prawdopodobnie lżejszy przebieg. Także mimo tego, że osoba jest zaszczepiona, to no, ona powinna nosić maseczkę jako wyraz odpowiedzialności za siebie i też za otoczenie.
Czy jako wszystkim innym, którzy nie są zaszczepieni? Bo ci niezaszczepieni mogliby w ramach solidarności z zaszczepionymi zaszczepić się też, nie?
<laughs> Tak.
W drugą stronę też. Aspekt moralny szczepionek, bo to został podniesiony, aspekt moralny, że szczepionki zostały pozyskane w sposób niemoralny. Pytam ciebie jako lekarza i od strony medycznej, jak to wygląda ten aspekt?
Mhm. Wcześniej mówiłem o tych dwóch pierwszych preparatach, czyli Pfizera i Moderny. One są, ten materiał genetyczny wirusa jest zamknięty w cząsteczkach lipidowych. Dwie kolejne szczepionki, czyli AstraZeneca i Johnson & Johnson, To są szczepionki wektorowe, czyli ta informacja o sposobie, w jakim ma zostać wyprodukowane to białko wirusa, jest zamknięta w wirusie. W wirusie w przypadku jednej szczepionki to jest szympansi adenowirus, w przypadku drugiej szczepionki to jest ludzki adenowirus. No i ze względu na to, że to są wirusy, one są unieaktywnione, ale one się gdzieś muszą namnażać i są namnażane na liniach komórkowych. I te linie komórkowe zostały pozyskane z abortowanych płodów. Tak, rzeczywiście to jest ta podstawa do tych wątpliwości etycznych. Tylko że tak, to są linie komórkowe, które zostały pozyskane z tych płodów, z aborcji, do których tak czy tak doszło z innych przyczyn i dla celów naukowych naukowcy spróbowali, w jednym przypadku to są komórki nerki, w drugim przypadku to są komórki siatkówki, próbowali te komórki utrzymać przy życiu w warunkach laboratoryjnych. Ta linia komórkowa, tak.
Czy to nie jest tak, że w celu pozyskania tych komórek abortowano dzieci, tak?
Nie.
Tylko dzieci, które abortowane były z innych przyczyn, oddały swój materiał, czyli komórki oddały dla dobra nauki i po to, żeby ratować życie innych ludzi.
Tak. Tak.
Czyli chcący stały się bohaterami, którzy... Czy tylko te szczepionki są budowane na tym materiale komórkowym, czy inne leki też?
To znaczy, no, właściwie w przypadku tej linii komórkowej z komórek nerkowych, to jest jeden z podstawowych sposobów badania leków na wczesnych etapach badań klinicznych. Większość leków jest, zanim dopuścimy lek do badania na ludziach, w badaniach klinicznych, to testujemy go na linii komórkowej. To jest po prostu, to są komórki, które są w warunkach laboratoryjnych hodowane w wielu miejscach na świecie. Wprowadzamy jakiś nowy lek, sprawdzamy skuteczność paracetamolu, ibuprofenu albo też wielu innych leków. Badamy go najpierw na linii komórkowej.
Czyli mając zastrzeżenia co do pochodzenia moralnego, pochodzenia szczepionek, należałoby też zgłosić, że jeszcze leki przeciwbólowe, że nie wiem, aspiryny różne i tak dalej.
Mnóstwo innych leków, leki przeciwnowotworowe, no, większość tego, co stosujemy w ten sposób, jest na którymś etapie produkcji badane. Nawet te dwie pierwsze szczepionki, czyli Pfizer i Moderna, one też na wczesnych etapach produkcji były były na tej linii komórkowej badane. No, jest to podstawowa metoda badań.
Czyli to jest tak, że no, ktoś jechał motorem, uległ wypadkowi, zabił się. No i pytanie, czy możemy wziąć jego serce, nerkę i przeszczepić drugiemu człowiekowi. I tutaj nie mamy wątpliwości. No oczywiście tu jest jakaś tam kwestia zgody, nie? Kwestia zgody rodziny czy tego człowieka, który się zabił, który wyrazi zgodę na to. No to dziecko abortowane nie miało szans wyrazić zgodę, ale nie wiadomo, czy nie zapytano jego rodziców, czy oni nie wyrazili zgodę na używanie tych komórek. To jest, mi się wydaje, od strony moralnej bardzo ważne, że to nie były zabijane dzieci w celu pozyskania tych komórek, tylko z dzieci, które zostały z ciąży, która została usunięta z innych zupełnie powodów, nieznanych nam, pozyskano komórki dla ratowania życia innych ludzi. I także od strony moralnej wydaje się nawet, że no, śmierć tych dzieci nabiera jakiegoś innego sensu, jakiegoś jest dla dobra, dla ratowania życia.
Tak. I
Tak?
co jest też istotne, te szczepionki nie zawierają tych komórek, bo komórki stosowane tylko w laboratorium do wyprodukowania, że tak powiem, tych wirusów, które później dają nam odporność.
Tak, tak. No dobrze, to jeszcze jedna sprawa, bo niektórzy boją się też jakichś ubocznych działań tych szczepionek długofalowych, że to za 5 lat, za 10 lat się coś odezwie, że coś z moim materiałem genetycznym się stanie, że gdzieś jakieś skutki uboczne, nie wiem, w starości się pojawią, a może w drugim pokoleniu nawet, bo to jest nieprzebadane. Jak od strony medycznej, jak się do tego odnosisz? Do tego.
Nic mi na ten temat nie wiadomo, żeby tak się mogło wydarzyć, z tego względu, że ten materiał genetyczny w przypadku tych szczepionek wektorowych, czy tych liposomalnych opartych na mRNA, on nie jest wbudowywany do zasobu naszego DNA. On się nie dostaje do jądra komórkowego, tam gdzie znajduje się informacja o tym, jak w przyszłości ma funkcjonować nasz organizm, kodowanie wszystkich białek w naszym ciele. One tylko są tam namnażane, prezentowane, żeby nasz układ odpornościowy nauczył się, jak zwalczać wirusa. Nie, ten materiał nie zostaje z nami na stałe.
No dobrze, a odporność na jak długo zostaje? Czy już wiadomo, na jak długo pozostaje odporność? Nie.
Nie wiemy.
Tego nie wiadomo.
Nie wiemy tego. Szczepionki, jak były wprowadzane na rynek, mówiono tyle, na ile pokazywało doświadczenie z ich stosowania, czyli Pfizer mówił o 2-3 miesiącach, że tyle jest w stanie zagwarantować. Jak to będzie wyglądało, to dopiero pokaże nam doświadczenie. Wirusolodzy nie są zgodni.
Mówi się o kilkunastu miesiącach, o roku, o 6 miesiącach. Tak naprawdę te informacje dopiero uzyskamy retrospektywnie. No ale niezależnie od tego, jak długo szczepionka miałaby działać, no to ważne jest to, że ona działa w tym krótkim czasie po zaszczepieniu. Pozwala nam się uchronić przed zachorowaniem, ale też jakby w taki solidarny sposób chroni innych. Bo w przypadku osób młodych często są takie głosy, że te osoby nie są przekonane do szczepienia, bo zakładają, że przejdą chorobę łagodnie. No ale też zostaje nam odpowiedzialność za te osoby, które mamy w swoim otoczeniu i ryzyko ciężkiego przebiegu u nich.
Czy coś ci wiadomo o jakiejś grupie osób, która ze swojej natury nie zaraża się, nie wiem, genetycznie jakieś ma takie uwarunkowania, że się nie zaraża? Czy jest jakaś grupa takich osób zaobserwowana?
Tak, tak. Zdarza się, że mamy nawet w ramach jednej rodziny 3 osoby w domu, które się zaraziły, dwie, które kompletnie nie rozwinęły objawów i też mają ujemne testy antygenowe i testy PCR. Wydaje się, że te osoby mają naturalną odporność, ale trudne jest to do zbadania w sposób instrumentalny, czyli jedynie retrospektywnie możemy takie osoby wyłapywać. Jest część takich osób.
To się zmienia w czasie, ktoś się nie zarażał pół roku, a za pół roku zaczyna się zarażać. Czy to jest cecha stała?
Tego nie wiadomo. To znaczy prawdopodobnie to jest cecha stała. To jest tak, że my nie mając nigdy kontaktu z tym wirusem, nie rozwiniemy objawów choroby, bo po prostu poradzimy sobie z nim na sposób odporności komórkowej. Czyli nie mamy przeciwciał, no bo nie wyprodukowaliśmy ich, nie mając nigdy kontaktu z nim, ale z użyciem odporności komórkowej zwalczamy tego wirusa.
Już prawie się żegnamy, ale jeszcze jedna sprawa wyszła. Mówiliśmy o tych powikłaniach poszczepiennych, ale powiedzmy coś o powikłaniach pokowidowych, ponieważ no, ostatnio pojawiają się powikłania pokowidowe, takie właśnie długofalowe, po jakimś czasie, które wychodzą, które się pojawiają.
Mhm.
Jak to wygląda?
To znaczy większość pacjentów, zwłaszcza tych, którzy ciężko przechodzili chorobę, zostaje z jakimiś powikłaniami, z jakimś deficytem po chorobie. Zwykle to są uszkodzenia płuc u tych pacjentów, którzy przeżyli bardzo ciężki przebieg, tacy, którzy byli wentylowani mechanicznie, oni zostają z jakimś stopniem upośledzenia wydolności oddechowej. Ci chorzy albo wymagają tlenoterapii w domu, albo wymagają nawet przewlekłej wentylacji mechanicznej w domu.
Są powikłania neurologiczne, bezsenność, zaburzenia depresyjne, powikłania kardiologiczne. Ja sam przeszedłem infekcję i chorobę COVID-19 zaraz na samym początku, w kwietniu zeszłego roku i mam powikłania kardiologiczne polegające na zwłóknieniu mięśnia sercowego. Także nawet osoba stosunkowo młoda i zdrowa może mieć trwały ślad, który zostawi choroba.
No ale to z tego powodu, że troszkę przedwcześnie zacząłeś odbudowywać formę, tak?
Tak, to jest też istotne, że nie można bagatelizować tego, że jesteśmy bardzo osłabieni po chorobie. Wiele narządów jest dotkniętych chorobą, bo to nie są tylko płuca, to jest serce, to są narządy miąższowe i do wysiłku fizycznego należy wracać stopniowo. Kiedy ja chorowałem, jeszcze o tym nie było wiadomo do końca. Zacząłem trochę zbyt forsowne treningi i doszło do powikłań.
U dzieci się pojawiają powikłania, prawda?
Tak. Są powikłania. Dzieci zwykle przechodzą chorobę łagodnie, ale mamy coś takiego jak zespół PIMS, czyli zespół pokowidowy u dzieci i te powikłania potrafią być dosyć istotne i jeżeli takie dziecko po przejściu infekcji nagle zaczyna się źle czuć, występują jakieś objawy niewydolności oddechowej czy jakiejś niewydolności krążenia, która się objawia większą męczliwością, osłabieniem dziecka, no to te dzieci też nierzadko wymagają hospitalizacji. Stosunkowo rzadkie powikłanie, ale się zdarza.
Bardzo, bardzo gorąco dziękuję za rozmowę. Ty ruszasz na wieś, tak?
Tak, <laughs> odpoczywać.
Odpoczywaj, tam ci będą bardzo ważne rzeczy się działy, tak, na wsi. No to pozdrawiaj całą rodzinę, wszystkich. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Pozdrawiam serdecznie.
Szczęść Boże, wszystkiego dobrego, dobrej niedzieli.